Nazywam się Henryka Janik, pochodzę z Łodzi, obecnie mieszkam w Łodzi i pracowałam przeszło siedem lat w, jako opiekunka w Niemczech. Można powiedzieć, że wypalenie zawodowe nie jest mi obce. W moim wypaleniu y, takim zawodowym mm, przyczyny były takie, że ja po prostu nie widziałam niczego innego poza tą pracą, poza pracą swoją. Mój świat to była moja praca. Pochodzę też z rodziny, kiedy był ten kult pracy i takich pracoholików i takie wzorce przejęłam, że praca jest najważniejsza w życiu, że, że człowiek jak odpoczywa, to tak jakby nie miał prawa do tego odpoczynku. Ja się tak oddawałam tej pracy, że przychodził taki, którą zawsze kochałam, uwielbiałam, ro, robiłam to zawsze z pełną pasją, ale przychodził taki moment, że ta praca przestała mnie, przestawała mnie cieszyć. I wtedy, kiedy czułam, że tej pracy nie, nie jestem w stanie wykonać tak dobrze, jakbym tego chciała, czułam się rozdrażniona, z niechęcią się zbliżałam do tego podopiecznego i pojawiało się poczucie winy, zupełnie niesłuszne, ponieważ bierze się to z braku właściwego odpoczynku i takiej kultury odpoczynku psychicznego. To wtedy ja czułam, że to, że to już jest ten moment, kiedy należy powiedzieć sobie stop i zjechać do kraju, po prostu odpocząć. Warto jest zadbać, warto jest dbać o siebie w każdym wieku. Należy odpoczywać, przede wszystkim dobrze się wyspać. Ja zauważyłam, że w pracy opiekunki, jeżeli ja się wyspałam dobrze, to ja byłam w stanie naprawdę najbardziej przykrego podopiecznego znieść z wielką cierpliwością, bo ja miałam pełną taką odporność na stres po dobrym wyspaniu. I, i no, zachęcałabym do tego. Ja rozumiem, że niejednokrotnie musiałam wstawać i opiekunki muszą wstawać w nocy, ale sen to jest podstawa. Drugą y, sprawą to jest odpoczynek, taki nawet to minimum odpoczynku, które jest y, podczas pracy opiekunek, to się powinno wykorzystać do maksimum. I to, co opiekunki lubią najbardziej, to po, powinny temu czas poświęcać. Jeżeli są to zakupy, to proszę bardzo, niech robią zakupy w tym czasie. Jeżeli to lubią, jeżeli lubią czytać, to czytać, ale tutaj zachęcam do spacerów. Świeże powietrze jest niezbędne. I po prostu i w, w tym, w tym wolnym czasie, żeby nie myśleć o tym domu, o podopiecznym, to nie jest żaden grzech.
Wypalenie zawodowe pozostawiło we mnie ten ślad bardzo pozytywny. Po wielu latach przemyśleń i takiej autoprofilaktyki założyłam fundację i jednym z tych, Pamiętamy o ogrodach, i jednym z projektów przyszłych już niedługo będzie właśnie stworzenie w Czarnolesie, tym od Jana Kochanowskiego, takiego ogrodu zielarskiego, takiej farmy zielarskiej. Tam wszyscy, którzy będą, kto będzie miał tylko ochotę i będzie się czuł właśnie wypalony, odpocząć pod tą lipą, taką słynną czarnoleską. W przyszłości zapraszam do Czarnolasu. <laughs> Posadzić lipę. <laughs>